Zespół sprzedażowy nie potrzebuje motywacyjnych speechy, tylko szefa, który potrafi pojechać z nimi w trasę na spotkanie z klientem.
Fałsz.
Spotkałeś projektanta, który lepiej znał produkt niż niektórzy twoi handlowcy.
Tak, to prawda. I to tylko potwierdza to, że często ludzie bywają niekompetentni.
Czy General Manager to ktoś, kto głównie siedzi w Excelu i analizuje słupki sprzedaży? A może to człowiek, który codziennie rozmawia z ludźmi, słucha, zadaje pytania, wyciąga wnioski i podejmuje decyzje, które realnie wpływają na zmiany w firmie? Dziś zapraszam Was za kulisy takiej roli, bo zarządzanie w branży wnętrzarskiej i architektonicznej to nie tabelki, to codzienne spotkania, czasem trudne rozmowy i szybkie reakcje. Witajcie na kanale Architekt Pro. Moim gościem jest Cezary Kowalczyk, General Manager Technistone, marki znanej projektantom i inwestorom z trwałości designu jakościowych blatów z konglomeratu. Cześć Czarku.
Cześć.
Jak byś przedstawił firmę Technistone osobie, która nigdy do tej pory o niej nie słyszała?
Jesteśmy producentem konglomeratu kwarcowego, który można rekomendować właściwie do wszystkich przestrzeni, które architekt wyposaża w okładziny. Łazienki, kuchnie, recepcje, podłogi, ściany. Wszędzie.
Z czego jesteście najbardziej znani? Jakiś jeden konkretny produkt jest taki topowy?
Tak, myślę, że Technistone jest szczególnie znany z produktów charakteryzujących się szczególną białością. Nie ma bielszego konglomeratu na rynku niż konglomerat Technistone.
A różnica w kilku słowach między konglomeratem a kamieniem?
Myślę, że różnica jest zasadnicza, czyli sposób tworzenia kamienia, sposób tworzenia konglomeratu. Konglomerat wytwarzamy w przestrzeni fabryki, a kamień jest wytwarzany przez naturę. Myślę, że paradoksalnie różnią się trwałością i tak jak kamień wydawałby się bardzo trwały, bardzo <clears throat> mocny i praktyczny w eksploatacji, on wymaga szczególnej troski, szczególnie niektóre kamienie, jak choćby marmury. Natomiast konglomerat kwarcowy jest materiałem, który jest zaprojektowany po to, żeby imitował kamień, a jednocześnie żeby oddawał takie parametry techniczne, które wiążą się z funkcjonalnością przestrzeni, szczególnie kuchennej.
Okej, zostawmy na razie konglomerat, Technistone, jeszcze do tego wrócimy. Teraz interesuje mnie ta <clears throat> ścieżka, którą przeszedłeś i znalazłeś się dzisiaj w firmie Technistone jako General Manager. Co to spowodowało? Jaka była ta ścieżka Twojej kariery? Co doprowadziło, że dzisiaj jesteś w tym miejscu?
Myślę, że to była ścieżka związana, myślę, że z sporą odwagą, z doświadczeniem, z dużą domieszką stresu i zdobywaniem doświadczenia głównie w sprzedaży. I tak właśnie od zwykłego człowieczka, który pakował paczki w agencji reklamowej, przez różne marki, z tą wnętrzarską najbardziej Najbardziej wdzięczny jestem za doświadczenie marce Grohe. No i później okazało się, że wylądowałem po drodze jeszcze w jednej marce sanitarnej, no i w końcu wylądowałem w świecie konglomeratu.
Czyli Twoje życie zawodowe przez większość czasu związane jest z branżą wnętrzarską. To Ci jakoś pomaga dzisiaj, czy przeszkadza?
Ja myślę, że bardziej pomaga mi poczucie estetyki, doświadczanie piękna, spędzanie czasu z ludźmi, którzy to piękno promują, architektami chociażby, pokazują nowe rozwiązania, inspirują, a reszta to jest warsztat. No i ten warsztat, który udało mi się zdobyć w poprzednich firmach, dziarsko sobie dając radę na różnych stanowiskach i skupiając się na sprzedaży.
Marka Technistone to jest firma, która ma swoją produkcję, wywodzi się z Czech. Ty zarządzasz oddziałem z firmą w Polsce. Różnią się te dwa rynki, jeśli chodzi o architektów, projektantów. Widzisz tą różnicę?
Myślę, że każdy rynek jest różny i w każdej branży on będzie się różnił. Polska, jak mówię zawsze, to dziwna kraj. Tutaj to nie jest piaskownica, tylko tutaj marki naprawdę ścierają się ze sobą i próbują używać wszelkich środków, żeby odebrać komuś jego część w danej kategorii. I to nie są wcale żarty. I myślę, że rozumienie w ogóle architekta w Polsce jako osoby, która ma wpływ na rekomendację produktową, jest fundamentalne. Myślę, że w Czechach ta sytuacja jest odrobinę inna, inny system dystrybucji, inny system współpracy właśnie w kategorii samego konglomeratu.
A jakie doświadczenia z poprzednich firm, wtedy gdzie pracowałeś z tymi architektami, z projektantami, albo Twoje własne doświadczenia życiowe związane właśnie ze <clears throat> współpracą na przykład z projektantem, pomagają Ci dzisiaj zarządzać firmą?
Myślę, że nauczyłem się spójności. Myślę, że architekci oczekują, że ktoś, kto szczególnie zarządza marką, będzie spójny w tym, co mówi. To będzie się przekładało na działania, to będzie się przekładało na ludzi, którzy reprezentują markę. No i na koniec znajdzie się w miejscu, które przeważnie jest tym problematycznym miejscem, gdzie obecność zarządzającego choćby marką jest konieczna, no bo to my mamy rozwiązać problem architekta, tego od nas oczekują.
A czym dla Ciebie dzisiaj ta spójność jest? Czyli w tym, jak Cię widzą ludzie i tym, jakie wartości chcesz przekazać im poprzez zarządzaną markę.
To jest subtelna sztuka na skraju człowiek, produkt i usługa, bo zespół sprzedażowy, który zajmuje się bezpośrednim kontaktem z architektem, musi być spójny, musi wierzyć w to, co mówi, musi mieć przekonanie do produktu. Zespół sprzedażowy musi być właściwie zmotywowany i musi być właściwie nauczony kontaktu z architektem, tak żeby z nim rozmawiał w jego języku, a nie języku tak zwanym language. No i trzecia rzecz to jest produkt, który musi być absolutnie wiarygodny i musi potwierdzać wszystkie te cechy, które sprzedawane są, podawane, oferowane architektowi. I wtedy ta triada zaczyna współdziałać, współgrać.
Czy zgadzasz się ze mną, że dzisiaj brakuje nam takiej <clears throat> przejrzystości, transparentności właśnie w tych takich relacjach biznesowych, Bo większość firm jednak cały czas opakowuje swój produkt w bardzo takie marketingowe, piękne slogany, jak najwyższa jakość, innowacyjne rozwiązania. I to jest coś, co mają dzisiaj absolutnie wszyscy. Każdy o tym mówi, łącznie z produktami w Biedronce, więc te słowa przestają już mieć znaczenie. One są po prostu bezbarwne, nie dają już dzisiaj żadnych argumentów sprzedażowych. Czy w takim razie odwrócenie się od tych pięknych sloganów na rzecz takiej transparentności i szczerości to mógłby być kierunek, którym chciałbyś podążać w Technistone?
Ja myślę, że to, co opisałaś, ja bym nazwał twarożkiem homogenizowanym, gdzie rzeczywiście nasycenie rynku w każdej kategorii jest tak, tak duże, zwłaszcza w Polsce, bo każdy bije się o to samo ciastko, że trudno jest się wyróżnić. Ja bym zrobił twarożek z pieprzem, dodałbym do tego troszkę rzodkiewki i myślę, że fundamentem sukcesu na rynku produktów, które są oferowane architektom, to jest wyróżnienie się. I ja bym dodał tego pieprzu, dodał trochę kontrowersji, no i bym to przyprawił odrobiną spójności. Wiem, że to jest trudne dla wielu firm, dlatego że no niestety marketing polega na karmieniu powtarzalną mantrą, nie chcę nazwać tego papką, no ale to już jest widoczne, to nie przemawia, to nie działa po prostu. Dlatego trzeba mówić językiem, który będzie bezpośredni, może czasami zbyt szczery, no ale za to prawdziwy i spójny.
A jakbyś tak siebie miał ocenić troszkę z boku, to więcej jest w tobie takiego stratega, analityka, czy bardziej wizjonera, improwizatora?
Stratega bardzo improwizującego czasami, dlatego że myślę, że rynek, na którym funkcjonujemy już od co najmniej kilku lat, co roku zaskakuje nam czymś. Albo wojną, albo COVID-em, no różnymi sytuacjami, które mają bezpośredni wpływ na to, czym de facto się zajmujemy, na produkcję, na system zaopatrzenia i tak dalej. Więc jeżeli ktoś jest strategiem i nie posiada zdolności improwizacji, to w którymś momencie zapewne się pogubi albo nie będzie w stanie przewidzieć, co zrobić, żeby dany problem w danej sytuacji rozwiązać.
A miałbyś taką potrzebę albo ochotę to uporządkować, jakoś ubrać w jakieś struktury?
Meandrowanie jest dobre, meandrowanie jest bardzo kreatywne. Rzeki się oczyszczają meandrując, to jest bardzo pozytywny efekt. Natomiast architekt wymaga struktury. Architekt jest artystą, architekt on tworzy, on musi coś, ma pewną dynamikę i myślę, że jeżeli coś miałbym zmienić, to bym podgrzał dynamikę naszej współpracy z architektem. I myślę, że to byłoby coś, co jest wyróżnieniem się spośród przysłowiowej blazy handlowców, którzy są tacy sami, powtarzalni, przewidywalni, no i nie mają tego pieprzu.
Ale to jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś, bo właśnie miałam Cię zapytać o te relacje z architektami. Jak one dzisiaj wyglądają z Twojej perspektywy i co miałoby być tym pieprzem, tą przyprawą, którą chciałbyś właśnie do tych relacji dodać?
No właśnie, ja już powiedziałem o spójności. Architekci wymagają spójności, bądź też konsekwencji, bądź kombinacji tych słów wtedy, kiedy przeważnie zaczyna się palić. Architektowi się pali w momencie, kiedy występuje pewna jakaś komplikacja, rzecz nieprzewidywana, zawsze takie rzeczy się zdarzają na budowach. No i wtedy oczekują, że ktoś po prostu pomoże rozwiązać ten problem i zrobi to skutecznie. Będzie dostępny przede wszystkim i nie będzie spychał dalej na architekta obowiązku pozbycia się problemu z jego pleców.
A z czego chciałbyś być dzisiaj znany jako Cezary Kowalczyk, ale też jako Technistone Polska, właśnie w tych relacjach z architektami? Za co oni mieliby Cię chwalić albo doceniać Technistone właśnie w Waszych relacjach?
Czy mieliby mnie chwalić? Nie wiem, jakbym się z tym czuł, że taki wychwalany. Ja mam dobry produkt, mam wspaniały zespół, który zapewne wymaga ciągłej obróbki. Ja uważam, że cały sens i cała filozofia budowania marki czy firmy polega na wierze w ludzi i budowaniu ludzi. A to ludzie zaczynają budować sukces danej marki, wierząc oczywiście w jej wartości i to jest ta spójność. Ja nie mogę mówić jednego, a wymagać czegoś innego. I wydaje mi się, jestem przekonany, że stawianie na ludzi, rozwijanie ich w kontekście produktu, innowacji, wszystkiego, co tak naprawdę jest narzędziem dla handlowca, jest kluczem do tego, żeby to zaskoczyło i wyróżniło nas spośród twarożka homogenizowanego rynku konglomeratów.
Czy nazwałbyś siebie człowiekiem relacyjnym, dla których relacja z drugim człowiekiem jest ważniejsza niż produkt?
Tak, wydaje mi się, że relacja to jest ten taki kanon, o którym wszyscy mówią, ale ja bym to jeszcze rozróżnił na tak zwane stosunki społeczne, bo można mieć z kimś zbudowaną relację, ale tego nie pielęgnować. I to im częściej my się widzimy, im częściej rozmawiamy, im częściej dyskutujemy, wchodzimy nawet w jakieś konflikty małe, bo to zawsze potrafi nas rozwinąć, to powoduje to, że chcemy ze sobą rozmawiać. Czegoś się od siebie uczymy. I to te właśnie stosunki społeczne, częstotliwość spotkań, otwartość na te spotkania, naturalność i tak dalej, i tak dalej, można to o tym długo mówić, jest wartością.
A kto dzisiaj jest dla Ciebie takim partnerem do rozmowy? Projektant, wykonawca, klient końcowy?
Wszyscy są dla mnie ważni. Architekt jest bardzo ważny, szczególnie ważny, bo to on odpowiada za rekomendację produktową. To on uwierzył w moją historię, w historię mojego produktu, w jego parametry i to on autoryzuje swoim nazwiskiem dalej inwestorowi, klientowi końcowemu. Ja jedynie mogę zarekomendować na przykład podwykonawcę, który ten kamień obrobi i też będę autoryzował swoim nazwiskiem, że tam w tym miejscu, w którym wskażę, że należy ten projekt kontynuować, nie wydarzy się nic nieprzewidywalnego. I dam Ci po prostu bezpieczeństwo współpracy z moim partnerem, a Ty jednocześnie dasz bezpieczeństwo produktowe swojemu klientowi.
A nie boisz się tej odpowiedzialności, która stoi właśnie za tymi rekomendacjami? No bo tak naprawdę stawiasz na szali swoje nazwisko, zaufanie projektantów Bo jeśli coś pójdzie nie tak we współpracy między projektantem a wykonawcą, na którą nie masz wpływu, no bo tak naprawdę możesz ich tylko ze sobą poznać, rekomendować, nie wiesz tak naprawdę, co tam po drodze się wydarzy, no to czy nie istnieje taka obawa, że mógłbyś jakimś takim nietrafionym poleceniem no spalić sobie mosty właśnie z jakimś biurem projektowym?
Oczywiście, że się boję i to właśnie mnie motywuje. I znalezienie tego złotego środka pomiędzy wykonawcą, czy moimi rekomendacjami i waszymi wskazaniami, połączenie tego, nie wiem jak to nazwać, konglomeratu wpływającego na to, że zamykamy nasz wspólny projekt sprzedażą mojego produktu, a jednocześnie bezpieczeństwem wykonania twojej inwestycji, to właśnie jest ta esencja.
A co dzisiaj zaskakuje Cię we współpracy z projektantami?
Myślę, że coraz trudniej jest przekonać architekta, bo niejednokrotnie sparzył się czy stracił zaufanie do kogoś z różnych względów. Zaskakuje mnie czasami, szczególnie w przypadku młodego projektanta, zupełny brak lojalności w stosunku do marki. Ja jestem z tego pokolenia, gdzie właściwie te właściciele biur są ludźmi o znanych nazwiskach, o świadomych wyborach, o współpracy z bardzo ograniczoną spektrum dostawców od lat, więc ta lojalność jest skontynuowana. Natomiast młody projektant, mam wrażenie, że tak jest troszeczkę tak zwanym jumperem, skacze od marki do marki i zaskakuje mnie brak szczególnych kryteriów wyboru produktu. Dlatego tak bardzo zależy mi na tym, żeby zrozumieć tego młodego projektanta, na czym mu zależy, żebym mógł mu to dać.
A co by Ci dzisiaj pomogło lepiej zrozumieć to młode pokolenie, czy w ogóle generalnie projektantów? Jeśli miałbyś ich zapytać na przykład o jakąś <clears throat> jedną rzecz, to co by to było? Na jaki temat byłoby to pytanie?
Zadałbym mu pytanie, które pozwoliłoby mu zrozumieć, co takiego musiałbym zrobić, żeby on mi zaufał. Bo to jest o przełamywaniu barier, to nie jest o pouczaniu klienta, edukowaniu, uczeniu i tak dalej. Nie, nie, nie jestem za tym. Ja jestem za tym, żeby zbudować taką energię między sobą, żeby po ludzku sobie ufać i żeby oczywiście mieć świadomość tego produktu, którego szukam, bo to jest dla mnie ważne. Dlatego bardzo dużo przykładam energii do tego, żeby ten rynek, nie chcę mówić edukować, ale żeby mówić prawdziwe rzeczy o prawdziwym produkcie. I zawsze miałem w zwyczaju, nawet w firmach bardzo uznanych, jeśli chodzi o jakość, mówienie o pewnych, być może w kontrowersyjny sposób, rzeczach, które według mnie się nie sprawdzały. Ze względu na to, że pracowałem na rynku inwestycyjnym, tam liczył się efekt skali, więc wolałem najpierw uprzedzić, że coś tu nie do końca będzie pasowało w tej kategorii, ale może warto pójść w coś droższego na przykład, więc sprzedawałem przez to drożej, ale za to uczciwiej.
A czy jesteś gotowy na takie słowa krytyki albo braku zaufania do produktów, które posiadacie? Nie w takim kontekście, żeby kogoś obrazić, ale żeby zrozumieć, z jakimi obawami, wątpliwościami dzisiaj projektanci stykają się, myśląc o Technistone na przykład.
Jestem bardzo otwarty właśnie, żeby się tego dowiedzieć, bo myślę, szczególnie Polska jest takim krajem bezsensownych stereotypów. I czasami rzuca się taką jakąś informację, czy informacja pojawia się znikąd, nie wiadomo skąd, że jakaś rzecz jest kontrowersyjna w danym produkcie. Jeżeli my o tym nie wiemy, nie jesteśmy w stanie zareagować, wyjaśnić, obalić albo przyznać się do błędu. Ja nie jestem człowiekiem, który będzie unikał odpowiedzialności albo będzie kłamał. Nie, nie lubię kłamać, lubię prawdę w produkcie. Jeżeli wiedziałbym o pewnych niepotwierdzonych pogłoskach, o pewnych brakach, czy utracie wartości, czy złych doświadczeniach związanych z produktem, wolałbym mieć szansę wytłumaczenia się z tego, wyjaśnienia sytuacji. To jest tak naprawdę reakcja na reklamację. I uważam, że after sales jest jedną ze szczególnych części firm, które powinny być najbardziej reaktywne. Bo to nie dlatego, że ktoś się wywraca, każdy się wywraca i to jest produkcja, kilka procent, nie będę mówił ile u nas, ale jakiś ułamek procenta reklamacji zawsze się zdarza. I to po tym poznaje się firmę, jak potrafi poradzić sobie z danym problemem.
A jesteś w ogóle gotowy na taki szczery feedback z rynku, jeśli chodzi o projektantów? Gdyby oni przyszli i powiedzieli Ci szczerze, że no nie mają zaufania na przykład do tego produktu, albo kiedyś słyszeli, że coś nie działa i mają w związku z tym inne preferencje, wybierają w swoich projektach inną firmę. To chciałbyś od nich usłyszeć prosto w twarz właśnie taki szczery feedback?
Tak, byłbym szczególnie wdzięczny, jeżeli bym się dowiedział, dlaczego wybierają inną firmę. I to tylko pokazuje, że architekt ma świadomość wyboru właściwego produktu. Jeżeli mogę próbować go w jakikolwiek sposób przekonać do tego, że mój produkt jest lepszy albo równorzędny, świetnie. Ja myślę, że dużo siwych włosów na mojej głowie właśnie pochodzi z tych momentów, kiedy reagowałem na różnego rodzaju zastrzeżenia w tych produktach, za które byłem odpowiedzialny jako sprzedawca. I mówię o dużych inwestycjach. Dlatego jesteśmy w fabryce tutaj, bo my jesteśmy zaraz 60 km za granicą, za 130 km chyba od Wrocławia. Więc jeżeli coś możemy wyjaśnić, to zapraszam do naszych laboratoriów, czy właśnie pokazujemy, jak robi się konglomerat od kuchni. Raczej firmy starają się chronić tego typu punkty zwiedzania fabryk, no bo to też świadczy o odkrywaniu siebie. Natomiast ja chętnie zderzę się z każdym faktem, który w jakikolwiek sposób nawiązuje walkę z takim produktem, jakim jest nasz konglomerat, a naprawdę jest on dobry. Tym bardziej może nasze R&D będzie miało kolejne doświadczenie tego, żeby coś zmodyfikować i wyprodukować jeszcze lepszy produkt.
A jesteś gotowy na szczerość za szczerość? To znaczy na szczery feedback jesteś w stanie odpowiedzieć szczerze, tak, do tego projektu ten produkt się nie nadaje, albo są inne, lepsze, albo wybierz coś innego.
Tak właśnie robimy. Jeżeli ktoś rekomenduje nasz biały kolor do miejsc, w których naprawdę on przede wszystkim nie powinien się znaleźć No po prostu, bo będzie się brudził i nie będzie szansy utrzymania go w czystości, to mówię, słuchajcie, może zmieńcie odcień, cokolwiek. No, jestem w stanie przyznać się do błędu rzeczywiście, jeżeli mój produkt jest absolutnie nieadekwatny do rekomendacji architekta i wtedy zaproponuję mu być może coś innego. I chciałem jeszcze dodać jedną ważną rzecz, że ja bardzo nie lubię sprzedawać za każdą cenę. Zresztą nikt nie lubi sprzedawców tak naprawdę. Lubimy kupować, ale nie lubimy sprzedawców. Dlaczego? Dlatego, że chcą nam koniecznie coś wciskać. Jest taka metodologia sprzedaży Sandlera, który mówi, ja nie sprzedaję, ja pozwalam kupić. Ja w nią święcie wierzę i to, co zapytałaś mnie właśnie w związku z tym feedbackiem i bolesnymi faktami na temat nieadekwatności być może mojego produktu, to właśnie jest kwestia powiedzenia, ok, to jest twój wybór, masz moją paletę, znasz mnie, ufasz mi. Ja potwierdzam, to nie jest dobry produkt, weź ten.
A wracając trochę do Twojej roli General Managera, bo od tego w zasadzie zaczęliśmy naszą rozmowę. Jaka sytuacja najbardziej zaskoczyła Cię po przejęciu, objęciu tego stanowiska?
Każdy, kto dostał szansę awansu, zmiany pracy, objęcia większej odpowiedzialności, większego obszaru, zderza się z decyzyjnością, która musi być szybka, która wiąże się z brakiem wiedzy, z brakiem rozpoznania nowego terenu, nowej kategorii produktowej. Ja tutaj jestem zupełnie nowym obszarze dla mnie. No i trzeba podejmować decyzje. To jest takie bardzo zaskakujące, jak trudne jest podjęcie decyzji przy braku danych albo przy braku znajomości rynku, klientów, mechanizmów, no i tych trupów w szafie, które gdzieś czasami też wychodzą.
A gdybyśmy mieli z kamerą dzisiaj wejść w taki Twój codzienny dzień, to co byśmy zobaczyli? Jak on wygląda? Jak udaje Ci się dzisiaj motywować swoich ludzi, swój zespół i czym różni się to motywowanie od motywowania klienta do zakupu?
Daję im sens. Chcę, żeby zrozumieli, jaki jest sens ich pracy i myślę, że sens jest jednym z większych motorów napędowych ludzi, szczególnie w sprzedaży. To musi coś mieć sens. A z kolei klientom sprzedaję wartości stojące za produktami, za współpracą, za tym wszystkim, co się wiąże z samym procesem sprzedaży. Jeśli chodzi o motywowanie ludzi, myślę, że pragną mieć wolność, przestrzeń i samodzielność, ale jednocześnie bardzo chętnie przyjmą na siebie odpowiedzialność, z której być może czasami się nie wywiążą, bo jesteśmy tylko ludźmi, ale na pewno w takim układzie będą się sporo uczyli.
A co jest dla Ciebie ważniejsze? Wynik na koniec miesiąca czy dobre relacje w zespole?
Nie wiem, czy to można zważyć na tej samej wadze. Wynik to jest bezpieczeństwo mojego szefa, który ode mnie wymaga wyniku, a z kolei dobre relacje w zespole to jest moje bezpieczeństwo. I mi zależy na tym, żeby ludzie czuli się bezpiecznie, bo jeżeli nie będą się czuli bezpiecznie w moim zespole, to odejdą. Jeżeli ja nie jestem w stanie ich utrzymać, niech odchodzą. Natomiast wydaje mi się, że właśnie coś takiego, czego doznałem W kilku firmach, czyli kultura organizacyjna, czyli wartości, z którymi się identyfikujemy, dzięki czemu czujemy się bezpieczni, mamy pewne ramy działania, ramą również jest wynik. I to wiąże się ze sobą, więc jeżeli umiemy to właściwie połączyć, to czasami przyspieszenie tempa też jest zrozumiałe przez zespół. Ja niekoniecznie muszę być takim wyrozumiałym szefem, no bo każdy ma swoje cele do osiągnięcia.
A teraz jakbyśmy mieli tak spojrzeć w głąb Ciebie i sprawdzić, co Ciebie motywuje. Duma, odpowiedzialność, adrenalina?
Duma, bo mam poczucie, że tworzę coś wartościowego, coś nowego, coś być może innego, przełomowego. Z tego jestem dumny, tworzę coś. Adrenalina, bo to jest odpowiedzialność i no, to jest jednak jakiś speed do tego, żeby to zrobić. Odpowiedzialność, bo chcę to zrealizować, chcę to dowieść i chcę udowodnić, że to jest dobre choćby spotkanie się z tobą w tej konfiguracji, w której rozmawiamy i konsekwentnie różnymi działaniami, które będziemy kontynuowali w najbliższych miesiącach bądź latach nawet.
Na koniec chciałam Ci zadać takie pytania, a w zasadzie powiedzieć pewne tezy, twierdzenia, prawda lub fałsz.
Jedziemy.
Jedziemy. Najlepsze decyzje podejmuje się po rozmowie z człowiekiem, nie po analizie Excela.
Prawda.
Marka, która nie słucha projektantów, kończy jako tło w hurtowni.
Tak, marka to jest prawda. Nie, wtedy marka nie przestaje być wyborem, jest tylko opcją.
General Manager bez butów ubłoconych od wizyty w terenie, to akurat w branży wnętrzarskiej i architektonicznej, to General Manager tylko z nazwy.
Fałsz. Ja lubię dobre buty i architekci też lubią dobre buty i dobre rzeczy i myślę, że budowa to nie jest dobre miejsce na spotkanie się w tych butach, ale tak, rozmowa czy bycie w terenie i bycie w kontakcie z architektem to jest istotne. Niekoniecznie musi być to budowa.
Architekci bardziej zapamiętują spotkanie na budowie niż prezentację w PowerPoincie.
Tak, slajdumenty i pokazywanie produktu bez potwierdzenia tego w akcji rzeczywiście nie mają sensu. Tu chodzi o doświadczenie, to decyduje o świadomym wyborze produktu.
Zespół sprzedażowy nie potrzebuje motywacyjnych speechy, tylko szefa, który potrafi pojechać z nimi w trasę na spotkanie z klientem.
Fałsz. Potrzebuje motywacyjnych speechy, każdy z nas potrzebuje motywacyjnych speechy, potrzebuje tej inspiracji, ale też potrzebuje wsparcia i to też jest półprawda. O, półprawda.
Praca zza biurka daje wygodę, ale nie daje wpływu.
To prawda.
Podjąłeś kiedyś decyzję, która była dobra dla marki, ale trudna dla zespołu.
Tak. Podjąłem taką decyzję. Nie wiem, czy o niej chcę powiedzieć, ale myślę, że decyzja o tym, o czym teraz rozmawiamy, również jest trudna dla zespołu, bo ma ona charakter szczególnie zmiany sposobu współpracy, skierowania się do architektów i odpowiedzialności za to, żeby ta współpraca była nie tylko w słowach potwierdzona, tylko w działaniach.
Spotkałeś projektanta, który lepiej znał produkt niż niektórzy twoi handlowcy.
Tak, to prawda. I to tylko potwierdza to, że często ludzie bywają niekompetentni. To jest sygnał do tego, że po pierwsze należy zwiększyć albo spróbować wyedukować lepiej zespół, bo być może rzeczywiście profesjonalista wyposażony w wiedzę i pełni świadomy mojego produktu, co jest doskonałym feedbackiem, jest w stanie wypunktować kogoś, kto być może nie zwrócił na pewne rzeczy uwagi, albo po prostu się tego nie nauczył, albo nie wie.
Zdarzyło Ci się powiedzieć, nie wiem, muszę zapytać mojego zespołu i to była najlepsza możliwa odpowiedź.
Tak, każdy może zapytać, wręcz powinien pytać, dlatego że to świadczy o tym, że chcemy zrobić coś więcej i pójść do przodu. A tak to będziemy tkwić i udawać, że wszystko wiemy. No nie, no mówmy się, no jesteśmy ludźmi.
Dziękuję Ci, Czarku, to naprawdę była bardzo ciekawa rozmowa.
Ja Ci bardzo dziękuję i znowu się czegoś nowego nauczyłem, a Twoje pytania nie należą do prostych.
<laughs> Taki był cel. Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Takie rozmowy przypominają nam, że zarządzanie marką to nie tylko produkty i liczby, ale przede wszystkim ludzie, relacje i podejmowanie niepopularnych decyzji w zgodzie z intuicją. Jeśli projektujesz wnętrza, jesteś architektem lub projektantem, to więcej inspirujących rozmów z osobami z branży, wizyt w ciekawych showroomach i recenzji nowości produktowych znajdziesz na platformie Klub Architekta. Link znajdziesz w opisie. Jesteś tu pierwszy raz? Zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków ciekawych rozmów i nowości z branży. A jeśli pracujesz z klientami, napisz w komentarzu, jaka była najtrudniejsza decyzja, jaką musiałeś lub musiałaś podjąć w swojej karierze zawodowej.